Jak twoja cisza staje się jego pustką. Chcę dziś z tobą porozmawiać o jednej z najpotężniejszych, a jednocześnie najbardziej niezrozumianych form mocy, jaką możesz odzyskać po zdradzie. O twojej ciszy. Musimy na samym początku zmienić cały paradygmat myślenia. Zniszczenie, o którym mowa w tytule, to nie jest aktywna, mściwa agresja. To jest nieunikniona, wewnętrzna implozja jego fałszywego ego, która następuje, gdy ty, poprzez swoją godną ciszę, odbierasz mu swoją energię i swoją walidację. Z perspektywy psychologii Carla Junga musimy zrozumieć, że zdrajca często karmi się twoją projekcją, karmi się twoją wiarą w jego dobroć, twoją miłością, a na końcu twoim bólem. Twoja cisza jest potężnym, alchemicznym aktem odzyskania tej projekcji, co zostawia go samego w cztery oczy z jego własną wewnętrzną pustką. Eckhart Tolle uczy nas, że twoja reakcja, twój krzyk, twój płacz karmi jego ego i twoje własne ciało bolesne. Twoja spokojna, ugruntowana cisza jest aktem wyjścia z tego niekończącego się dramatu umysłu. Jest wejściem w moc czystej obecności, z którą jego małe, reaktywne ego nie wie, jak walczyć. Dlatego zapraszam cię dziś w podróż, która pokaże ci, jak twoja cisza staje się nie tylko twoim lekarstwem, ale także lustrem. Lustrem, w którym on jest zmuszony zobaczyć swoje własne nic. Tę pustkę, którą do tej pory bezskutecznie próbował wypełnić tobą. Etap jeden. Anatomia zdrady. Kiedy ich kłamstwo próbuje zdefiniować twoją wartość. Zanim opanujemy sztukę ciszy, musimy z całą czułością i odwagą zanurzyć się w sam środek rany. Musimy zrozumieć, dlaczego zdrada boli tak bardzo. Czy znasz ten ból? Ten głęboki, przeszywający ból zdrady. To nie jest tylko złamane serce. To jest brutalny atak na samą twoją rzeczywistość i na twoje poczucie wartości. To poczucie bycia niczym. To uczucie, jakby cała wasza wspólna historia okazała się kłamstwem. Musimy zrozumieć, że zdrada jest ostatecznym, najokrutniejszym aktem unieważnienia. Akt zdrady jest komunikatem, który bez słów mówi: twoje uczucia nie mają znaczenia. Nasza historia nie ma znaczenia. Ty sama nie masz dla mnie znaczenia. I tu jest objawienie, które jest twoją pierwszą tarczą. Jego zdrada nie jest informacją o twojej wartości. Jest druzgocącą informacją o jego braku charakteru, o jego braku integralności, o jego niezdolności do prawdziwej, dojrzałej bliskości. On próbował uczynić cię niczym, by sam nie musiał czuć się jak nic. Jak zacząć oddzielać jego czyn od siebie? Poprzez praktykę oddzielenia jego czynu od twojej wartości. W chwilach największego bólu powtarzaj sobie tę mantrę jak modlitwę. Jego zdrada jest jego historią. Moja wartość jest moją historią.
Te dwie historie nie są ze sobą połączone. On jest jak złodziej, który wkrada się nocą do twojej pięknej, osobistej świątyni i kradnie z niej złoty posąg, wierząc, że bez tego posągu świątynia straci całą swoją świętość. On nie rozumie, że świętość nie jest w posągu. Jest w samej ziemi, na której ta świątynia stoi od wieków. Etap dwa. Pułapka reaktywnej zemsty. Dlaczego twój gniew jest paliwem, którego oni pragną? Kiedy już zrozumiesz ból, pojawia się gniew i pragnienie zemsty. Musimy zobaczyć, dlaczego działanie pod wpływem tego gniewu jest pułapką. Czy czujesz to? To palące, niemal nieodparte pragnienie, by on cierpiał tak, jak ty cierpisz. Tę chęć wykrzyczenia swojego bólu, udowodnienia mu jego winy i zobaczenia w jego oczach prawdziwej skruchy. Musimy zrozumieć, że zgodnie z prawem rezonansu energetycznego, angażując się w gniew i zemstę, ty utrzymujesz się w tej samej niskiej, ciężkiej wibracji co on. Pozostajesz z nim w toksycznym, niewidzialnym, energetycznym połączeniu. I tu jest objawienie, które jest kluczem do wolności. Twoja reakcja, nawet ta pełna gniewu, jest dla niego formą narcystycznego zasilania. Potwierdza jego ważność i jego ogromny wpływ na ciebie. Twoja wściekłość, paradoksalnie, jest dla jego ego dowodem twojej miłości i twojego zaangażowania. Jak przetransformować ten gniew? Poprzez praktykę transformacji gniewu w paliwo. Zamiast kierować swój potężny gniew na zewnątrz, użyj jego ogromnej energii jako paliwa do działania we własnym życiu. Idź pobiegać, posprzątaj cały dom, stwórz coś, przekuj tę niszczycielską energię w siłę twórczą. On rozpalił w twoim domu wielki niszczący pożar. Możesz stać na zewnątrz i z wściekłością krzyczeć na podpalacza, podczas gdy twój dom płonie do gołej ziemi. Albo możesz zignorować go i całą swoją energię włożyć w ratowanie tego, co dla ciebie najcenniejsze i w wynoszenie tego z ognia. A jeśli czujesz, że ta podróż w głąb siebie jest dla ciebie ważna, jeśli pragniesz mieć stałe przypomnienie o swojej wewnętrznej suwerenności, zrób teraz krótką pauzę i dołącz do naszej społeczności, subskrybując kanał. Potraktuj to jako twój cichy akt wsparcia dla siebie samej na tej drodze. A teraz kontynuujmy. Etap trzy. Wybór królowej. Cisza jako odmowa uczestnictwa w rzeczywistości. Zdrajcy. Kiedy już przetransformujesz swój gniew, możesz dokonać wyboru. Wyboru królowej. Możesz odmówić dalszego uczestnictwa w jego toksycznej rzeczywistości. Na początku pojawia się lęk. Lęk, że twoja cisza zostanie zinterpretowana jako słabość, jako poddanie się, albo, co gorsza, że on jej nawet nie zauważy. Ale musimy zrozumieć, że cisza, o której mówimy, jest aktem suwerenności. Jest to świadome, ostateczne odrzucenie jego definicji rzeczywistości. I jest to odmowa dalszego uczestnictwa w dramacie, który on dla ciebie napisał. I tu jest objawienie. Twoja cisza nie jest komunikatem dla niego. Jest potężnym komunikatem dla ciebie samej i dla wszechświata. Twoja cisza mówi: wycofuję moją cenną energię z tej iluzji, wybieram moją prawdę, wybieram siebie.
Jak to zrobić najskuteczniej? Poprzez praktykę całkowitego odcięcia, czyli no contact. Potraktuj to nie jako karę dla niego, potraktuj to jako radykalny, bezkompromisowy akt ochrony i leczenia dla siebie. Zablokuj wszystkie kanały komunikacji. Stwórz hermetycznie zamknięte, alchemiczne naczynie dla swojego uzdrowienia. On zaprosił cię do swojego toksycznego, brudnego teatru i obsadził cię w roli ofiary. A ty, zamiast kłócić się z aktorami na scenie o swoją rolę, po prostu wstajesz, wychodzisz z tego teatru na świeże, czyste powietrze i idziesz do domu. Spektakl bez publiczności i bez głównej aktorki nie może trwać. Etap cztery. Cisza, która odbiera władzę. Jak twoja obojętność burzy ich fałszywy świat. Kiedy już wyjdziesz z teatru, twoja cisza zaczyna działać. Zaczyna odbierać mu władzę. Na początku może pojawić się twoja empatyczna obawa. Może moje zachowanie jest zbyt okrutne, może go to zniszczy. Ale musimy zrozumieć, że jego ego nie ma lustra. Osoba, która zdradza, często reguluje swoje poczucie wartości poprzez twój ból lub twój podziw. Twoja obojętność jest jak zabranie narkomanowi jego ulubionego narkotyku. I tu jest objawienie. Twoja cisza go nie niszczy. Niszczy go jego własna pustka, którą do tej pory zagłuszał dramatem z tobą. Twoja obojętność sprawia, że jego wewnętrzne demony, nie mając na kogo projektować swojej złości i swojego wstydu, wreszcie zwracają się przeciwko niemu. Jak przetrwać jego próby odzyskania władzy? Poprzez praktykę utrzymania pozycji. Kiedy on, czując głód, próbuje cię sprowokować do reakcji, czyli stosuje tak zwany hoovering, pozostań niewzruszona. Pamiętaj, że jego desperacja jest największym dowodem na skuteczność twojej ciszy. Byłaś jak potężna tama, która powstrzymywała jego własne, mętne, toksyczne wody, czyli jego cień, przed zalaniem go. Kiedy ty, z miłości do siebie, usunęłaś tę tamę, jego własna, nieprzepracowana, mroczna treść wreszcie go dopadła. Etap pięć. Lustro, które zgasło. Kiedy twoja cisza sprawia, że czują się niewidzialni. Kiedy on traci władzę, zaczyna czuć się niewidzialny. A twoja cisza sprawia, że czuje się jak nic. Możesz odczuwać pozostałości starego wzorca. Tę chwilę satysfakcji, gdy słyszysz, że on cierpi, po której natychmiast następuje poczucie winy. Ale musimy zrozumieć, że to poczucie bycia nikim jest dla niego doświadczeniem jego własnej narcystycznej pustki. On czuje się jak nic, ponieważ całe jego poczucie istnienia było zależne od twojego spojrzenia, od twojej reakcji. I tu jest objawienie, które jest aktem ostatecznej sprawiedliwości. On poprzez zdradę próbował sprawić, byś to ty poczuła się jak nic, by sam mógł poczuć się kimś. Twoja cisza odwraca ten toksyczny proces. Zabierając mu swoje spojrzenie, ty oddajesz mu jego własne nic, które on przez całe życie nosił głęboko w środku. Jak nie dać się wciągnąć z powrotem? Poprzez praktykę skupienia na własnym blasku. Zamiast myśleć o jego ciemności, całą swoją energię skup na pielęgnowaniu swojego wewnętrznego światła.
Na swoich pasjach, na swoich radościach, na swoim zdrowiu. On był aktorem, który potrzebował twoich oczu jako jedynego reflektora na swojej pustej scenie. Kiedy ty zgasiłaś światło i opuściłaś widownię, on został sam, w kompletnej, ogłuszającej ciemności, niezdolny do zobaczenia nawet samego siebie. Etap sześć. Odbudowa królestwa, gdzie płynie energia, gdy przestaje płynąć do niego. Kiedy on zostaje w ciemności, ty wchodzisz w światło. Zaczynasz odbudowywać swoje królestwo. Na początku możesz czuć lęk, lęk przed pustką i pytanie, kim ja jestem bez tego całego dramatu? Co ja mam teraz robić ze swoim życiem? Ale jak uczył nas Jung, to jest właśnie początek prawdziwej indywiduacji. To jest proces świadomego budowania życia w oparciu o głos twojej jaźni, a nie w reakcji na zewnętrzne zranienia. I tu jest objawienie, które jest twoją nagrodą. Ta cała ogromna, niewyobrażalna ilość energii, którą odzyskałaś, odcinając go od siebie, jest potężną siłą stwórczą. To nie jest tylko ulga, to jest kapitał. Kapitał, który możesz teraz świadomie zainwestować w budowę swojego własnego, wspaniałego królestwa. Jak to zrobić? Poprzez stworzenie projektu odrodzenia. Wybierz jeden konkretny, ekscytujący cel. Podróż, kurs, projekt twórczy, który stanie się symbolem twojego nowego życia. I w ten projekt świadomie zainwestuj całą swoją odzyskaną energię. Przestajesz być strażniczką jego zrujnowanej, nawiedzonej przez duchy posiadłości. Otrzymujesz klucze do swojego własnego, nieodkrytego pałacu z pięknym, choć nieco zaniedbanym ogrodem. Czas zacząć w nim pracę. Etap siedem. Ostateczna konsekwencja. Życie tak pełne, że ich istnienie staje się nieistotne. I tak dochodzimy do ostatniego etapu, do ostatecznej konsekwencji. Do życia tak pełnego, że jego istnienie staje się dla ciebie nieistotne. Na początku może pojawić się jeszcze ta pokusa, ta subtelna potrzeba, by on żałował, by sprawdzić, czy on widzi twoje nowe, szczęśliwe życie. Ale prawdziwa wolność to jest stan autentycznej obojętności. Nie nienawiść, nie żal, nie satysfakcja z jego porażki, lecz spokojna, neutralna świadomość, że ta osoba jest po prostu nieistotną, wyblakłą częścią twojej dalekiej przeszłości. I tu jest objawienie, które jest twoim ostatecznym zwycięstwem. Ostatecznym zniszczeniem jego ego nie jest jego ból, jest twoja autentyczna radość i szczęście. Szczęście, w którym nie ma już dla niego miejsca nawet w twoich myślach. Twoje kwitnące, bujne życie jest ostatecznym dowodem na to, że on nigdy nie był jego słońcem. Jak ugruntować ten stan? Poprzez praktykę wdzięczności za lekcję. W ciszy podziękuj w duchu za to całe bolesne doświadczenie. Uznaj je za surowego, ale niezwykle skutecznego nauczyciela. Nauczyciela, który zmusił cię do odnalezienia w sobie mocy, o którą nigdy się nie podejrzewałaś. On był jak ostry, bolesny kamień w twoim bucie, który zmuszał cię do kuśtykania. Kiedy wreszcie usiadłaś, by go wyjąć, nie tylko zaczęłaś chodzić normalnie, Z wdzięczności za ulgę zaczęłaś biegać i tańczyć, odkrywając siłę swoich nóg, o której nie miałaś pojęcia. Zakończenie. Kobieta, która przetopiła zdradę w złoto. Zwycięstwo duszy. Nasza alchemiczna podróż dobiega końca. Przeszliśmy drogę od bycia ofiarą zdrady do stania się suwerenną królową, której cisza i samowystarczalność są ostateczną, najpotężniejszą odpowiedzią. Pamiętaj, ostatecznym celem nie była zemsta. Jak uczył nas Jung, celem było odzyskanie integralności twojej psychiki. Jego zniszczenie jest tylko cichym, nieuniknionym efektem ubocznym twojego własnego, potężnego uzdrowienia. Clarissa Pinkola Estes przypomina nam, że dzika kobieta, gdy zostanie zraniona, nie poluje na drapieżnika. Odchodzi, by w ciszy śpiewać nad kośćmi, by odzyskać swoją duszę, by zregenerować się i by powrócić do życia jeszcze silniejszą i mądrzejszą. Zachęcam cię, byś od dziś żyła z tą pieczęcią suwerennej wolności na sercu. Z tego miejsca, w którym twoja przeszłość jest cenną lekcją, a nie otwartą raną, a twoja energia jest świadomie inwestowana w twoją teraźniejszość i twoją przyszłość. Kobieta, która przeszła przez ten ogień, nie szuka już miłości, która ją dopełni. Ona sama jest pełnią. I ta pełnia, w naturalny sposób, przyciąga inne, całe i zdrowe istoty. Istoty, które są gotowe na budowanie królestwa opartego na prawdzie i wzajemnym szacunku. Jeśli ta podróż rezonowała z twoją duszą i pragniesz kontynuować odkrywanie swoich wewnętrznych głębin, zapraszam cię do naszej społeczności. Zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić naszych kolejnych refleksji. A jeśli czujesz wołanie, podziel się w komentarzu jednym słowem lub uczuciem, które obudziła w tobie ta wiadomość. Twój głos wzbogaca tę przestrzeń i przypomina nam, że nie jesteśmy same na tej ścieżce. Podziel się tym wideo z inną kobietą, która być może również potrzebuje usłyszeć, że jej cisza jest najpotężniejszą formą sprawiedliwości.